Hybrydowy sterownik firmy Delco, montowany w Oplach z silnikiem benzynowym o pojemności 1,4 i 1,6 litra. Uszkodzenie takiego sterownika najczęściej pojawia się, gdy silnik osiągnie wyższą temperaturę. Wtedy też zapala się kontrolka i auto przechodzi w tryb awaryjny. Możemy spodziewać się braku reakcji na pedał gazu, braku mocy lub silnik może nawet zgasnąć. Niekiedy nie trzeba czekać, aż silnik się nagrzeje i usterka występuje od razu. Błędy, które odczytamy po podłączeniu auta pod komputer, to najczęściej błąd pedału gazu przepustnicy, przekaźnik pompy paliwa, wentylator chłodnicy, przekaźnik klimatyzacji, czujnik wałka i wiele innych czujników. Często błędy można wykasować na zimnym silniku. Większość takich usterek jesteśmy w stanie naprawić, na co udzielamy gwarancji. Jest to znacznie mniejszy koszt niż drugi moduł i programowania. Jeżeli nie jesteś pewien, czy Twój sterownik jest uszkodzony, możemy to sprawdzić. Wystarczy go do nas wysłać. Zregenerowany komputer sprawdzany jest w ekstremalnej dla elektroniki temperaturze 130 stopni Celsjusza, co daje pewność prawidłowej pracy w warunkach, jakie panują podczas normalnego eksploatowania auta. Nie musisz ryzykować z używanymi sterownikami, na które zazwyczaj jest kilka dni gwarancji i trzeba je jeszcze programować. Dzięki regeneracji oryginalna część z gwarancją wraca z powrotem do auta. Zapraszamy do zapoznania się z filmem instruktażowym, jak samemu wymontować sterownik. Więcej informacji o usterkach i testowaniu używanej elektroniki na stronie elektrobip.pl.